Napad astmy pojawia się w różnym okresie czasu, w różnym okresie dnia. Jeżeli dotyczy to astmy atopowej związanej m.in. z czynnikiem narażenia chociażby na roztocze kurzu domowego, to objawy chorobowe głównie pojawiają się w sypialni. Natomiast, czyli mamy lokalizację określoną. Natomiast jeżeli jest to astma sezonowa, to w sezonie, w którym ten czynnik powodujący alergię występuje u chorych. Może też astma oskrzelowa czynnikiem wywołującym być narażenie na dym tytoniowy. Takim czynnikiem prowokującym wystąpienie napadu astmy jest wysiłek. I chory przebiegnie kilkadziesiąt metrów, czuje duszność, nasilają się czy pojawiają się świsty w klatce piersiowej. Jest to efekt skurczu oskrzelu powysiłkowego. To zjawisko występuje stosunkowo często u chorych na astmę oskrzelową. Szacuje się, że dotyczy około 60%, 70% chorych na astmę oskrzelową. Także tych czynników sprawczych jest bardzo dużo. Podkreśla się chociażby zmienna temperatura, śmiech, narażenie, zmiana wilgotności powietrza może być również czynnikiem sprawczym powstania duszności u chorych, spazmu oskrzeli u chorych na astmę.